Nie, on dobrze gra nawet, ty, on nie gra tak źle.
Ale wielka wyżapała w mojej mordzie.
Nasza partia prowadząca jakby wsparła te młode kobiety, żeby ufundować im mieszkania czy
A w jaki sposób? <laughs>
Nie, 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 nie.
Ogarnij się, gościu, jesteś w miejscu publicznym, ogarnij się. Niech on się ogarnie, bo 50 lat ma prawie i takie rzeczy gada. Siemanko, czy słyszałeś o takiej stronie jak CSGO Skins? Jeśli nie, jest to strona, na której możesz otwierać skrzynki, nawet i za darmo, korzystając z usług Daily Case'a, który jest kompletnie bezpłatny. Możesz również wziąć udział w bitwach z innymi graczami na stronie, korzystając z zakładki Case Battle. A jeżeli wygrasz skiny, które ci się nie podobają, zawsze możesz je wymienić w Exchangerze na skin o podobnej wartości. Pamiętajcie o kodzie RYBSON, gwarantuje wam on 10 dodatkowych procent od doładowania i 2 zł oraz 10 groszy dla nowych użytkowników. Pozdro, link macie w opisie. Elo, elo, taki niewyspany jestem. Wczoraj nie mogłem zasnąć, no nie mogłem zasnąć. Do czwartej chyba nie mogłem zasnąć, no. Nie piłem drinka, to nie było alkoholu. Nie no, mogę powiedzieć w sumie niby, no. Zdałem sobie sprawę z tego, że Riot mnie wodzi za nos. No bo ja nigdy nie dostanę tych co-streamów. Nigdy. Nie wiadomo, co by się stało i tak nigdy to nie dostanę. Jak pojawiły się pierwsze, od momentu kiedy pojawiły się pierwsze co-streamy na MSI, jestem nieprzerwanie top 1, jeżeli chodzi o watch time, tak jakby wśród league streamerów. Jestem jedynym gościem, który zorganizował jakiś turniej, stary. Zorganizowałem grę największą medialną w Polsce, Internazionali. Liczby miały większe niż Team Rock. I tak to nic nie da. I oni cały czas mówią, że będzie ten. To się nigdy nie wydarzy. Żebym wolał, żeby napisali, żebym się jakoś mnie to męczy. No i tyle. Challengera odbijam na full tryhard. Alex chce zagrać? Wtedy zobaczyłbym, jak ciężki jest Aleksander do wykierowania. Jaki patch mamy? Czemu w kliencie jest patch sprzed 2 tygodni? Ten był 3 tygodnie temu. To dlaczego w kliencie jest napisane, że był 24 dni temu? I nie masz patcha 14.11 w tym kliencie. Aha, bez kitu, bo... No tak, tydzień nie ma 12 dni, bez kitu. Ale i tak! Czemu ty nie masz 14.11? Zrobić wam opening cateringu na dzisiaj? Ja wziąłem tylko na tydzień, ale te podwieczorki i tak dalej, to jest stary taki zawsze. Podwieczorek i drugie śniadanie to jest totalny fake. Podwieczorek na zimno, na drugie śniadanie mam shake, truskawka, brzoskwinia, mango, smoczy owoc. Obiad mam burger z szarpaną wieprzowiną, burger kappa, trochę płaski. Mam na kolację, no taka pizza, wiecie, tego typu. I na śniadanie mam bajgle podem z twarożkiem serowym, polędwicą wędzoną własnego wyboru, pomidorki koktajlowe. Znaczy gorszy humor mam ogólnie no. Catering robią super żarcie tygodniowe, jak kupisz na miesiąc plus to gówno. Serio? TDS to jest jakiś streamer chyba. Full tryhard, panowie, full tryhard dzisiaj. Taki humor dzisiaj, ale może się poprawi. Chodzi tylko i wyłącznie o Lola. Nie, bo przecież zasnąć nie mogę, bo mi brzuch bolał. I tak sobie myślałem, myślałem. No tak myślałem, myślałem.
LOL! Smutna piosenka, skip. Aż takiego złego moodu nie mam na takie piosenki. Znowu dosłownie każdy post komentuje i jeszcze dolewa oliwy do ognia, stary, wstawiając własne. To jest jakaś taktyka zawsze, nie? No bo jest zwałkowany cały czas ten temat, kolego. Wszędzie leci na pewniaka, tym miejsce coś tu nie gra. Mu dasha. Okej, jest shutdown. Dota mi się no fajna Dota jest, mi się poda Dota. Przyjemnie się po prostu gra, nie? No ta gra będzie, kurczę, już ciężka. No, spoko. Już ze Stinką mieliśmy strasznie.
No bo...
Ale nie powiedziałem, Bruce, patrz, ile ja mam subów, ty biedaku subowy, tylko, no nie wiem, no.
No to...
Chciałem sprawić, że najwięcej.
Zrobiłeś gorzej, zrobiłeś gorzej. Już wolałbym, żebyś mi powiedział, ty biedaku, patrz, ile mam subów, niż żebyś jeszcze próbował, nie wiem, mojej małej miseczki brać, tak szczerze.
No kurwa.
No
Ale w momencie, kiedy nazywasz mnie śmieciem, to dajesz pozwolenie ludziom, że tak można i że to jest w porządku. No wyobraź sobie widza, który siedzi u ciebie 5 lat, nie wiem, dość no, brzydko mnie pisze i grozisz mu timeoutem 600 sekund. Jak ja bym był takim widzem, miałbym tego timeouta 600 sekund, mam być szczery. No po prostu.
Nie no kurwa, to jest abstrakcja już, że człowieku z jakiejś nie bluesa i tak dalej. Ja gram z kimś dułem, przed Rybsona, to ja nie mogę tak by kazać, jeżeli ktoś będzie serio pisał, na przykład pisać, że na przykład, nie wiem, żeby moja matka zdechła, coś takiego, to wtedy mogę powiedzieć tak, na PW napisać, ej, on przesadza, nie? Nie jesteśmy zupą pomidorową, nie? Każdy musi każdego lubić. Takie są fakty. Chwilę pogadałem z Sucharem po prostu, że spoko, bo ja lubię z nim IRL robić, są takie spoko. Na IRL-ach ze Szczurasem jest taka dziwna presja, stary, że trzeba coś zrobić, wiesz.
Rzecz, jak...
No taka presja jest, a ze Sucharem po prostu idę coś zjeść, mam. Ej, wczoraj Suchar zrobił mi wywód, człowieku, znaczy wywód. Byliśmy na IRL-u i zapłaciłem za jedzenie, no bo ja stawiałem, tak by, no był w Katowicach Suchar, no to mówię, dobra, spoko, bez problemu, na chillu. I było 247 zł. I dałem na piwku 207, w sensie do 270. I Suchar mówisz za mało. Dlaczego za mało?
Muszę iść ogolić włosy w nosie, zaraz jestem.
Okej, spoko. Ósma gierka od Proxa. Dalej idziemy.
Ja myślę, że aktualnie pieniądze są ważniejsze od tej przyjaźni dla Bruce'a.
Rozegrana Anivią.
Hashtag 5 on trending on game? Zrobić wyświetlenia. Robi wyświetleń.
Rumble to progres z Akademii LFL? Ty!
Co to są za dźwięki na Discordzie?
Jak on ma Challengera!
O kur...
Tryndamere ma dobry matchup w Rumbla chyba, czy nie?
O, jeszcze idę.
Sprawdzam to, Rumble. No tak myślałem. Real ma 45% win ratio na Tryndamera, czyli Tryndamere ma 55% w tym matchupie.
Grasz na czala, co grał w LFL?
Siemanko przystojniaku. 3.
Merkury? Na tryndzie?
Merkury zrobił. Nie no, to jest totalny troll.
Anivia.
On w tym matchupie powinien pójść Vampiric Sceptera od razu i wtedy jest koniec gry, nie da się grać. I ja bym się tu z nim na... Czemu się tu z nim nie bije?
No, Erko spalone. Nie, czemu on został? Czemu on został? Co jest?
On chyba nie lubi pieniędzy. <laughs>
No i shot zrobił 30 minut odcinka z tego?
Dobra, cię. Siadasz? Nie, nie siadam, szukam miejsca dla siebie. Nie.
Ogarnij się, gościu, jesteś w miejscu publicznym, ogarnij się. Ten szalony report jakiś dziwny, nie? Jest jakiś dziwny ten ziomek. 50 lat ma prawie i takie rzeczy gada dziwne, nie wiem.
Serio nie jestem hetero. Jestem bardziej prawiczkiem i sigmą.
Ja.
Bardziej sigmą, jeśli nie chcesz wiedzieć. Co to znaczy prawiczek? Zaraz sprawdzę w internecie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Tak, przelałem już.
Jeju. Jeju.
Donata.
<laughs> O Boże.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do bociana.
Jeju.
Bruce, żyjesz? Powiedz coś.
Jako dobry kumpel powinien dać mu się odkuć, tak?
Widziałem klipa w ogóle Parisa i ja widziałem, że on gra w ogóle Ludena na Ance.
Raz, dwa, trzy.
Ja mu chciałem jakoś się do niego dobić. To jest ten steryt?
Zatrzymam ci go.
Oj.
Ej, taczkę chciałem, stary!
O Jezu.
Nie!
Dawaj, dawaj.
Bo chciałem taczkę sobie ultem zgarnąć.
Vex jest bardzo trudnym czempionem, on na pewno chce tym grać?
A i przeleciałem i nie zgarnęłem.
Nawet ja bym dobrze nie zagrał Vex. Nawet ja. Vex jest taki idealny czempion dla overa, wiesz co chodzi. O. Ja bym mu Ankę polecał, albo...
Tak to wygląda.
Jak jest taki łatwy midlaner? Tristana no to nie, bo to trudne, ale fajnym midlanerem dla niego byłby Anka jest dla niego zajebista.
Ciężary, ale przyjdzie to. Kolejna taczka,
Okej, mają go. Niepotrzebne ulti. I ta wave'a powinien puścić.
ja to puszuję.
No, on sobie puści sam.
Dlaczego? Jest na górze, dobrze, no to ja sobie robię overstay.
Overstay, a skąd takie słówka zna?
Kręciki chyba, ja cię...
Dobrze zrobisz spuszczaty wave'a. Teraz go kana wziąć, ale tego plate'a straci teraz. Chyba że zrobi rekal. A zdeclinuję spogląd na tę grę, mam taką ochotę. I będę po prostu mówił, co robi źle. Słuchaj, to dla was spoko, bo on jest na waszym poziomie mniej więcej, w większości. To będzie, to jest okej. Nie powinien tu tepować.
Teraz rozpierdalam frajera.
Imo TP do tego. Imo TP do towera zawsze w takiej sytuacji. To jest riski po prostu.
O ty kurwo.
Może jakiś support skoczyć czy coś, bo widzę, że go nie ma na mapie. Ja wiem, że jest anty-ghost, ale nie ma go na bocie. Okej.
Na jego face.
<laughs> Skurwi glut ma chłopnik, ty.
Nice. Bardzo ładnie.
Możesz to puszczać tak.
Szyribidibi. Wezmę mu to.
Nie, push, nie, push towera, kurczę.
3, 2, 1.
Nieważne.
Dobrze, dobrze, to Morgana ciebie teraz.
Szmato na dziw. Obciągaro.
No, na tym. No i nie wziął plate'a, i teraz nie wziął plate'a za to, że wziął tego kurczaka.
Zemsta dziewki, co?
I to był worth? Jest dead. O kurwa. <laughs> Bo chyba RK nie firuje, jakby puścił RK w kół, to wtedy by go odfirował. Wleci. Jakby fira naładował, to mógłby w sumie spróbować.
No jakbym miał Fira, no jakbym miał Fira. Pierdalaj, ale jakbym miał Fira, to wiesz...
Zmiana trinkety teraz powinna polecić na niebieski. Jakby nie wziął tego kurczaka w tej Morganie, to by nie musiał palić flesza, nie straciłby wave'a, byłby normalnie w tempo w rekal. Plus jeszcze wziąłby plate'a, którego być może stracił, choć nie jestem pewny. No to chociaż... RK? Q? Morganę raczej.
O k***a. Tu no? Też tu puścił. I tak ładnie było. Nie, on dobrze gra nawet, ty, on nie gra tak źle.
Dziękuję Infamis.
Musisz się zgłosić do Rybsona po jakiś procent.
<laughs> Ja pierdolę.
Wow, zajebiście, pozdro Rybson.
To jest słabe, to jest słabe, to jest słabe, to jest słabe. Zawsze z W w takich sytuacjach chcę inspirować.
Nie zabiją nas!
Ostatni tchem jeszcze puść skille.
Nie, przesada, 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 no.
A cię ci kupował?
Widzicie, powiedzieliście, że ktoś mnie ogląda i się zesrałem.
<laughs> Shadow Flame'a bym grał. Oj, Zac trollował, nie hitnął miniona, ale chyba wyjdzie okej. Wyjdzie okej, wyjdzie okej.
Nic się nie dzieje, stary. Masz dużego pamiętaj o tym.
I teraz Yumi z 3 killem, chyba że do Morgany biegnie. Nie Zonie, nie Zonie, nie, nie Storm Surge'a.
Bialutkie. Bo biały to mój ulubiony kolor.
Shadow Flame.
Może teraz się udało
Nie, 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 dlaczego to?
To ku jeszcze wyszło. Ej, a może tak?
Tak, tak, tak. I dwie książki, tak. No bo tak to wydałby tylko 1100 golda, tak to wydaje 2000 całe, no oczywiście, że tak.
Nie, nie skoczyłem przez ścianę, macie ją.
Ładnie. I teraz cofka, cofka i w górę bym szedł.
Że tak powiem... Jak to się mówi? Receptory reagują tylko już na konflikt, obrazę, wrogość i zło.
<laughs> Co on gada w ogóle?
Tak się właśnie niszczy świat społeczeństwa. Jebana dziwko.
Jesteście synami <laughs> Ja
Obciągaro A mój ziomal. A jaką masz klawę? SteelSeries?
Od treningu.
Mini? Z daleka mogę sobie pisać.
Jak z daleka?
Bezprzewodowa.
Aha, <laughs> o to chodzi. Ja miał rozkminę. Trundle zszedł.
I potem zobaczę, jak Rybson mnie oglądał. Ciekawe, czy widział to moją akcję, jak zabiłem chłopa z ulta.
Widziałem, <laughs> ja wiem.
Powiedz,
No chyba z czwarty raz się pyta.
że... Ojej, ojej, że poszła weter informacja, że jestem dobry, no.
Teraz tak. Czy on tu może iść?
No nie gadaj tak, bo...
Ja bym cofał, to chyba będzie Trundle schodził, czy nie?
Od nich.
Nice. Viumi leciał. Oj, chociaż w sumie może nie. Chociaż nie Viumi, nie, bo ona właśnie wchodzi, teraz jest dupa. W Trundla trzeba było, ale wyjdzie. Czy nie wyjdzie? Nie wyjdzie. Nie ma tego Black Shielda? Okej, ładnie, dofleszowane, nie trafione kół, ale to nic.
Dzień dobry, dzień dobry.
I pies tam z tyłu chodzi, ty.
Serdecznie.
To jest Golden Retriever?
Cześć babciu, misiu, misiu.
Nie, Zonie, ja bym robił Rabadona. Chociaż i znowu Trinketa nic nie i teraz... Ja bym w dół wychodził, to będzie chyba jakaś wave się zbiera za niedługo, patrz. Ta Zonia to mi się w ogóle nie podoba, no bo patrz, mają cały APT, mają tak. Trundle, Morgana, Malzahar, Kai'Sa, Yuumi, to jest tylko Trundle jest AD, a tak jakby Zonia na żadnego z tego czempionów nie jest dobra.
Skoczysz? Dobra, git, weźmy to.
Totalnie. Morgana na plecach, koniec gry G.
Chyba GG. To jest kotem, Vex jest zajebista. O!
Właśnie mi się Zonia.
<laughs> Ale wielka duża pała w mojej mordzie.
To jest najgorszy item w grze jak coś, Storm Surge, nie kupujcie go. Ten item jest najgorszy item w grze.
I jeszcze coś.
Jeden armora jest warte ileś pieniędzy, jeden AP jest warte ileś pieniędzy. Tak jakby w przeliczeniu na te wszystkie statystyki, które daje Storm Surge za ilość złota, którą daje, jest wart tylko i wyłącznie 90%.
Cześć, miłego dnia.
To jest bardzo mało, jeśli chodzi o matematykę. Dodatkowo ten efekt jest bardzo słaby. Storm Surge był OP jak wyszedł, to był giga broken, był to item, który tak by metek kształtował, ale aktualnie jest totalnie bezużyteczny. Największy gold efficiency ma Bloodsong, no super item ma największe. Z takich zwykłych itemów masz Doran Blade'a, który ma 178%, Essence Reaver ma bardzo duże, nie? Ale tego nikt kurczę nie gra. I właśnie tak zastanawiałem się nad tym, czy ten item jest dobry w ogóle? Warmog ma duże, nie, Warmog ma duże, ale tylko jak się odpali. Ale nie, ogólnie ocena gry Parisa spoko było, serio. Imo spoko było. Z takich wniosków, które ja mam dla niego, to tak. Pa, czekaj, notatnik. Odpaliłem go, dla tych, którzy nie wiedzą, bo widziałem jego TikToka, jak grał Anką i on na Ance kupował Ludena, a na Ance Luden useless. To zawsze lepiej jest zagrać Malignance niż Luden Tempest. Ogólnie farmił spoko, to było git, walki były spoko, ale tam był taki moment, że zamiast bić towera i wziąć plate, wolał próbować zabrać Morganie kurczaka. No i finalnie się udało, ale to było useless. W sensie, jak on wziął tego kurczaka, to ona potem go zrundownowała za to, że wziął jej tego kurczaka. Nie wziął za to plate'a drugiego, w sensie drugi, w sensie, że dwa zostały, nie wziął drugiego. Ona go pochase'owała, finalnie ją zabił, ale potem tracił wave'y, bo Mazra go pogonił. Coś takiego było. Całą grę, żółty trinket, co dużo utrudniło, o, grania na bocznej alejce. A tak to spoko było. Tylko tyle. Bo on poszedł na przykład drugiego Shadow Flame'a, ten taki item, wiecie, który, ten taki, co daje kryty na AP, a to useless było, bo Volibear, Zac, Vex, Vayne, Nami i w idealnym świecie przeciwnicy powinni kupić dużo resistów, tak jakby Shadow Flame nie jest tak dobrym item, bo on ci daje Magic Pena, nie? On daje tam chyba 12 Magic Pena, coś takiego. To już tak, taki totalnie wyższa szkoła jazdy. O, siemanko, cześć. Tak jak masz na przykład Shadow Flame'a, a to tak już takie f***owskie rzeczy, to już nie dla amatorów. Jak masz Shadow Flame'a, to tak jakby jak wejdziesz sobie w jego cost, to tak jakby 12 Magic Pena jest warte 370 golda i tak jakby z tego za to płacisz. To 370 golda i tak jakby to wszystko jest deniowane przez merce, które oni powinni byli kupić, o te. Lepiej byłoby zrobić Rabadona. Tak jak o jeszcze, to wcale nie jest tak też, że Zoni nie można kupić, jak się nie użyło tego małego. To można kupić tego małego blanta. Tak jakby to nie jest jakiś duży, duży przypał. Raczej w większości sytuacji będziesz chciał to zrobić. Ale Zonia była słaba w tym meczu, bo Zoni nie potrzebujesz takiej sytuacji. Lepiej było Rabadona docisnąć.
Przepraszam, pierwsza jest taka, że je na 100%, druga jest taka, że łapy w górę, a trzecia jest taka, że jak ja palę bucha, to ty spamujesz serducha, lecimy, a.
<laughs> Ej, a to jest dobry wariacik. On serio w Holandii mieszka? Chyba nie, ale to nie ma znaczenia. Serduszka!
Jak ja walę bucha, to ty spamujesz serducha.
Dobra, no to ja jestem Oliwia, przyjechałam z drugiego końca Polski do was specjalnie. Na co dzień śpiewam i nie mam w sumie poza tym zainteresowań i głosuję na lewicę.
<laughs> Dobra, to brzmi jak lewica.
Głosuję na lewicę, jestem za prawem kobiet i zwierząt.
Ja też jestem za prawem kobiet, więc głosuję na lewicę.
Ale jakim kurwa prawem kobiet? Czemu kobiety nie mają? Ja to wpisuję w Google. Jakich praw nie mają kobiety w Polsce? Prawa kobiet, o co muszą jeszcze walczyć Polki? Różnice w wynagrodzeniach kobiet i mężczyzn mają kilka źródeł. Na pewno nie jest nim fakt, że zawody sfeminizowane jako te mniej prestiżowe i mniej doceniane są gorzej płatne. Ale też mężczyźni stereotypowo uchodzą za bezpieczniejszych pracowników, bardziej dyspozycyjnych, bo nie rodzą dzieci oraz rzadziej zajmują się nimi. Nie, serio, jakich praw nie mają kobiety? Aborcja? Ale to jest... To To przywilej czy prawo? Czym się różni prawo od przywileju?
Głosowałem na lewicę, ponieważ uważam, że poglądy ich na temat aborcji i osób nieheteroseksualnych są odpowiednie.
No ja na przykład mam totalnie jak stary orientację dalej. Najważniejsza stary gospodarka kraju.
Właśnie, która...
Oni chcą stricte władzy po prostu.
Tak, tak, oni chcą właśnie władzę, a nie myślą o ludziach.
<laughs> Ja Nie mogę. Lewica nie, to jest tak, nie, bo mi się wydaje, że one serio są stare z lewicy i one serio mówią, k***a. Ja nie jestem jakimś konfederatą stary, ale k***a, bez przesady, każdej partii zależy na władzy. Każdej partii, każda partia w Polsce chce dojść do koryta.
Bo dla mnie najważniejsze są właśnie prawa kobiet, najważniejsze.
Ale prawa kobiet i zwierząt, ale to k***a, to co jest tym prawem? Czego ty oczekujesz? Powiedz to, k***a, no niech ktoś powie, bo wszystkie mówią o jakichś mitycznych prawach kobiet. Jakie prawa?
Psy nie były na łańcuchach. Dla mnie to jest po prostu najważniejsze, taka wolność.
<laughs> Ja nie mogę. Człowieku, kryzys migracyjny z lewej i z prawej. Dla najważniejsze jest to, żeby pies nie był na łańcuchu.
Mam wrażenie, że skupili się bardzo na tych prawach kobiet, ale innych obietnic, które jakby
Ale przecież przed chwilą <laughs> mówił, że to najważniejsze, k***a. Nie mogę! Co się dzieje?
nasza partia prowadząca jakby wsparła te młode kobiety, żeby ufundować im mieszkania czy jakieś właśnie.
A w jaki sposób? <laughs> Ja p***e. Co? A więc to są te prawa kobiet, o których ona cały odcinek mówi. Okej, mieszkanie plus.
Każdy powinien kochać kogo chce.
A jesteście za małżeństwami?
Tak, tak.
Oczywiście.
I za adopcją.
I no właśnie, za adopcją. Myślę, że jeżeli dziecko ma wybierać pomiędzy jakimś sierocińcem a dwoma rodzicami tej samej płci, to nawet nie ma pytania, czy to jest złe, czy nie.
Ja to szczerze mówiąc nie mam zdania, musiał znać jakieś badania, stary. Musiałoby być parę królików doświadczonych, na przykład, że takie dziecko na przykład wychowywane przez dwójkę kobiet, a na przykład przez dwójkę mężczyzn, czy będzie miało jakieś na przykład, nie wiem, braki społeczne, wiesz co chodzi, na przykład będzie brakowało na przykład wzorca kobiecego, albo wiesz co chodzi? Na przykład jakieś statystyki typu na przykład, że jeśli na przykład masz dwójkę mężczyzn wychowują małego dzieciaka, w sensie chłopca, to jakby ten chłopiec, jaki ma szansa na to, że zostanie też gejem, że zostanie takie wartości mu zostaną wpojone. To mnie interesuje. Nie, chyba nie ma takich statystyk nigdzie. Nie zna nikogo pełnoletniego, kto głosuje na Konfederację. XD, czy tylko pełnoletni mogą głosować. <laughs> W sumie, no w sumie tak. Poza tym pani nazywa kogoś basicem, a sam wygląda jak 100% PC. Śmieszne. Śmieszne. Media zrzucił mi 100 lat. Dzięki, Medi. A ja urodzin dzisiaj nie mam. Ale dziękuję dla Mediego.
Złożysz 100 lat dla Rybsona, bo ma urodziny. 100 lat, Rybson. Zdrówka, szczęścia, pomyślności i jak najdłużej challengera w LoLu. <laughs>
<laughs> Dzięki, Medi. Ja urodzin nie mam, ale dzięki, dzięki. To szczere, szczere życzenia. O to chodzi. Wszystkiego najlepszego, Artur. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niepołamanych kości. Także do jutra o 10.